Odwiedziliśmy Śląskie Planetarium, aby zapytać, co czeka nas w pogodzie w najbliższy weekend. Dzisiaj rano przywitało nas zimową aurą.
Dzisiaj na krótko nasz kraj znalazł się pod wpływem przemieszczającego się na wschód klina wyżowego. To spowodowało wzrost ciśnienia i ochłodzenie, a także przelotne opady deszczu ze śniegiem i śniegu, co wszyscy mogli rano zauważyć. Była nawet burza, słychać było pioruny w okolicach Katowic, a w okolicach planetarium, gdzie w tej chwili jesteśmy, biały dywan przykrywa jeszcze podłoże, a bajkową scenografię tworzą oprószone drzewa i krzewy. Jednak dziś od godzin popołudniowych zaznaczy się od północy wpływ kolejnej zatoki niżowej z frontem ciepłym i postępującymi opadami deszczu ze śniegiem i deszczu, który w nocy z piątku na sobotę może zamarzać, tworząc niebezpieczne sytuacje drogowe. Po pochmurnej sobocie w niedzielę liczne rozpogodzenia i brak opadów, jednak duży spadek ciśnienia odpowiedzialny będzie za wzrost prędkości wiatru dochodzącego w niedzielę w porywach do 40 km na godzinę. W górach, zarówno w Tatrach, jak i w Beskidach, możliwy jest wiatr halny.
A dla wszystkich telewidzów Telpol Info mamy walentynkową niespodziankę.
Planetarium 14 lutego, Dzień Zakochanych, będzie specjalny seans z muzyką z lat 80., 90., jak również odpowiednimi przerywnikami lirycznymi. Gwiezdne niebo, które tworzy draperię dla całego układu, jest wspaniałym miejscem, gdzie zakochani mogą popatrzyć i pomyśleć o tym, jak świat jest piękny. Co prawda biletów już nie ma, wszystko zostało rozprzedane, ale dla widzów telewizji Telpol będą losowane dwa podwójne zaproszenia. Zapraszam wszystkich Państwa.